Siemaneczko widzowie, z tej strony Godlajka. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali sobie o dubbingu w grach. Oczywiście chodzi tutaj o polski dubbing. Otóż nie wiem, czy zauważyliście, natomiast w ostatnich kilku latach dubbingu polskiego w grach jest coraz, coraz mniej. Niby wychodzi całkiem sporo właśnie tych dużych gier, natomiast polskiego dubbingu próżno tam tak naprawdę szukać. Oprócz tego, że polskiego dubbingu brakuje, no to w ostatnich latach rozwinęła się też mocno technologia generowania dialogów przez sztuczną inteligencję. Co więcej, ostatnio nawet podjęto takie próby zrobienia polskiego dubbingu korzystając ze sztucznej inteligencji, czyli właśnie rozwiązać ten problem, który mamy, że tego dubbingu jest coraz mniej, wykorzystując do tego AI. Pytanie, jak to wychodzi i w ogóle z czym tak naprawdę jest problem, jeżeli chodzi o dubbing, dlaczego jest go coraz mniej. W tym materiale właśnie o tym Wam powiem, zapraszam serdecznie. Na początku powiedzmy sobie tradycyjnie, z czym jest problem. Otóż tak jak mówiłem widzowie, mamy ewidentny problem, jeżeli o dubbing chodzi. Jeszcze z 15 lat temu tak całkiem sporo ten polski dubbing miało, duża zresztą w tym zasługa polskiego wydawcy CD Projekt, który dzisiaj już nie istnieje, bo to on odpowiadał za dużą część tych tłumaczeń. I co ciekawe, w przeszłości, czyli te tam 10-15 lat temu, to nie tylko duże produkcje taki dubbing otrzymywały, ale nawet dużo mniejsze gry, gdzie z pewnością sprzedaż tych gier była niewielka.
Dlaczego? Jego mapy nie są na sprzedaż.
Taki ówczesny Gothic, czyli gra wydana w 2001 roku przez wówczas no totalnie nieznane studio Piranha Bytes, on ten dubbing też polski miał.
Jeśli stać cię na tak ogromny wydatek. Dzięki za pomoc. Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili. Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czapkę za stary kilof.
Dziś on jest tytułem kultowym, jest mocną marką, natomiast wtedy w 2001 roku no to nikt o nim nie słyszał, a mimo to właśnie w tym pierwszym Gothicu, który powstał w jakimś totalnym zadupiu, był polski dubbing najwyższej jakości.
Będę o tym pamiętał. Otwarty. Tak długo jak mnie to nie dotyczy. Sam pomyśl. Dasz mi ziele, podzielimy się zyskiem.
To jest nie jedyny przykład, bo takich gier w sumie było dużo.
Stryknąć na dół. No. Masz moje słowo. Dobrze, odpowiedzę.
Była taka gra Evil Islands, gdzie wcielaliśmy się w Zaka.
Wygląda na to, że cała wioska jest tutaj.
To była też taka malutka, nieznana gra, ona była świetna, a jednak do niej też powstał całkiem solidny dubbing.
Dobrze? Wszyscy są? Cisza teraz. Starszy będzie mówił. Ludzie! Dzisiaj nadszedł wspaniały dzień dla naszej wioski.
Jest jeszcze masa małych gier z polskimi głosami, o których prawie nikt nie słyszał, jak chociażby mało znany Parkan 2.
Wszyscy pamiętamy legendę o wybrańcu, który miał się pojawić przy świętych ruinach.
Dlatego będę ci od czasu do czasu pomagać. Treść podpowiedzi wpiszę do dziennika pokładowego.
Tego było naprawdę na rynku mnóstwo. Spójrzmy natomiast, jak jest teraz. No teraz to niestety jest tak, że nawet w dużych produkcjach ten dubbing jest nie za często. W takim Falloutie 4 go nie było, w Divinity Original Sin też go nie było, w Baldur's Gate też go nie było, w Alan Wake'u też nie, w Atomic Heart co prawda był, naprawdę dobry zresztą tam był, natomiast jest to tylko jedna gra. W ogóle tak wam powiem, że nagrywając właśnie ten materiał, uświadomiłem sobie, że ja w sumie bardzo dawno nie grałem w coś z polskim dubbingiem. Tak jak mówiłem, ostatnim razem był to chyba Atomic Heart, a jego przechodziłem już naprawdę dawno temu.
A to są duże produkcje. Co do mniejszych, no to tutaj jest w ogóle już kompletna tragedia. Niemal żadna mała gra indie od mniejszego studia nie ma polskiego dubbingu, a często w ogóle nie ma nawet żadnych głosów. Pytanie, dlaczego tak jest? No tutaj odpowiedź jest akurat bardzo prosta i jak to często związana z pieniędzmi. Otóż okazuje się, że zrobienie takiego dubbingu do gry kosztuje naprawdę ogromną furę kasy. Powiem wam szczerze, że w sumie nie za bardzo wiem dlaczego. No jasne, trzeba mieć do tego studio, tak? Trzeba się nagadać, trzeba intonować wypowiedzi i tak dalej. No ale kurde, bez przesady. Wiecie, ile to kosztuje? Tutaj pozwolicie, że ja skorzystam z wypowiedzi z jednego tłumaczy, czyli dość znanego w polskim internecie Ryszarda Chojnowskiego. Tutaj sprawa akurat tyczyła się Baldur's Gate'a 3. No i on powiedział, że w Baldur's Gate 3 znajdziemy 2 miliony słów. Szybko policzył, że według jego wiedzy polski dubbing tej gry kosztowałby kilka milionów złotych. Czujecie to? Kilka milionów, które nie wiadomo, czy się nawet zwrócą. I to jest cholernie drogo. No skąd takie kwoty? To ja naprawdę nie wiem, bo dla mnie osobiście to są kwoty z dupy. Ja wam powiem, że jakiś czas temu przeczytałem taki komentarz na Eurogamerze, który dał mi trochę do myślenia. Był tam taki koleś o niku Kunio88. On napisał, że jego zdaniem stawki nagrań do dubbingu są właśnie jakieś totalnie z dupy, aktorzy sobie liczą za drogo. I ja się z tym zgadzam, natomiast on napisał jeszcze coś. Mianowicie napisał, że przecież kiedyś przy tych niszowych gierkach typu właśnie Evil Island, typu ówczesny Gothic, jakoś potrafiono zrobić dubbing i to się opłacało, tak? A teraz przy takich kolosach jak Baldur's Gate 3, jak Alan Wake 2 się nie opłaca? No przecież kiedyś tych potencjalnych kupujących było nawet kilkadziesiąt razy mniej, tak? Rynek przecież się teraz rozwija. Jakoś kiedyś mieliśmy ten dubbing i to całkiem niezły.
Opowiedz mi o starym obozie.
No, coś tutaj nie gra, nie? Ja to przeczytałem, właśnie zastanowiłem się trochę nad tym i stwierdzam, że naprawdę facet ma rację. Jak to jest możliwe, że tych gier sprzedaje się teraz dużo, dużo więcej, a nagle dubbing się nie opłaca? No, powiem tutaj krótko, myślę, że zarówno aktorzy dubbingowi lecą sobie tutaj w kulki, po prostu chcą za dużo kasy, tak samo agencje, które się zajmują tym, też sobie lecą w jeszcze większe kulki. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że nawet jak zapłacimy już tą całą furę kasy za ten dubbing, no to może się okazać, że finalnie i tak jego jakość jest, no delikatnie mówiąc, nie najlepsza.
Wasz zamek jest bardzo duży. Chyba cię tu jeszcze nie widziałem.
Ja przygotowałem tutaj dla Was malutkie porównanie.
Kim jesteś? Jestem tu nowy.
Najpierw usłyszycie dubbing z tej bardzo starej, niszowej gierki Evil Island, o której ja już Wam mówiłem, ona wyszła w 2001 roku, a później pokażę Wam dubbing z Killzone Shadowfall, czyli dużego tytułu od Sony, który kosztował naprawdę niemało.
Chciałem się trochę rozejrzeć. Możesz mi Gomez i jego ludzie zajęli wielkim bunkrem. Od początku wiedziałem, że warto stanąć.
Tak więc zobaczcie sobie, jak to wygląda.
Więźniowie zamknięci.
Jest tutaj.
Dobrze? Wszyscy są? Cisza teraz! Starszy będzie mówił.
Ludzie!
Dzisiaj nadszedł wspaniały dzień dla naszej wioski. Wszyscy pamiętamy legendę o wybrańcu, który miał się pojawić przy świętych ruinach. A teraz spójrzcie! Jest tutaj! Z krwi i kości!
Rzeczywiście widziałem jakieś ruiny, kiedy powróciłem do zmysłów. Czy to oznacza, że naprawdę jestem wybrańcem?
Najlepsze jedzenie, najlepszy dom, respekt i honor! To zapewnimy wybrańcowi! Niczego nie będzie mu brakować!
Jak dla mnie brzmi nieźle.
Będzie bronić ludu i domu. To wszystko, co mamy.
Przestańcie! Stać! To jest także nasz dom!
I to wszelkimi koniecznymi środkami.
Teraz już wiemy. Na 100%. Helgaści chcą nas zniszczyć. Tylko i wyłącznie mur chroni nas przed wrogiem. To tylko kwestia czasu. Nie pozwólmy się zaskoczyć.
No i co? Patrzcie, ta pierwsza gra, którą usłyszeliście na początku, ona kosztowała tak na oko, nie wiem, z kilkadziesiąt tysięcy złotych maksimum, tak? Dubbingowali ją jacyś aktorzy nie z pierwszych stron gazet i to bardzo dawno temu. Jakim cudem ten dubbing w tym Evil Island, w tej grze, której nikt kurwa nie zna, jest dużo lepszy od tego, co widzimy w Killzone? No jak to jest możliwe, no? Przecież w tym Killzone to jest jakaś tragedia, moja babcia by to lepiej zagrała, a ona ma 90 lat. Niestety to nie jest odosobniony przypadek, ja wam powiem, że takich gier jest więcej, choć Killzone Shadowfall to jest akurat najbardziej dobitny przykład, że nawet kosztowny dubbing może wypaść jak gówno. W najgorszych przypadkach taki dubbing może nawet zniechęcić ludzi do gry, a kasę na niego już przecież wydano. I teraz co można z tym zrobić? No tutaj, jak sobie powiedzieliśmy, z pomocą może przyjść sztuczna inteligencja, która pomaga bardzo mocno zredukować koszty wykonania takiego dubbingu. Zauważcie, że ja powiedziałem tutaj zredukować, a nie całkowicie zniwelować, bo w pewnym momencie i tak musicie zatrudnić kogoś do tego dubbingu. W takim wypadku pewnie niektórzy z Was spytają, no dobra, ale jaki jest sens robienia tych tłumaczeń właśnie z AI, skoro i tak musimy kogoś tam zatrudnić, tak? Otóż sens jest i zaraz Wam o tym powiem. Najpierw chciałbym Wam jednak wytłumaczyć, o co chodzi z tą sztuczną inteligencją, bo to się tak nazywa sztuczna inteligencja tworząca dialogi. A to jest tak naprawdę trochę ściema z nazwy. Tak naprawdę nie jest to sztuczna inteligencja, bo inteligencja wskazywałaby, że potrafi myśleć. A to myśleć nie potrafi, to jest po prostu sieć neuronowa. Po drugie, oczekuje się od niej po nazwie, że będzie ona tworzyła dialogi. Ona nie potrafi tworzyć dialogów. Jak sobie bowiem powiedzieliśmy, sztuczna inteligencja nie potrafi tak naprawdę myśleć, bo jest siecią neuronową. Nie potrafi więc wymyślić niczego nowego, ale potrafi bardzo dobrze modyfikować i naśladować to, co się jej da.
Cały bajer w tym sposobie polega więc na tym, żeby nagrać sobie tam parę godzin dialogów wypowiadanych przez jedną osobę i to wszystko potem dać tej sztucznej inteligencji, żeby ona to przemieliła i na tym się nauczyła. Ten proces nazywa się trenowaniem sztucznej inteligencji. Jeżeli tego materiału dostarczymy jej wystarczająco dużo, no to ta AI, korzystając z tych kawałków, będzie umiała na tyle naśladować głos nagranej osoby, żeby wygenerować jakiś dialog. Im więcej takiego materiału źródłowego jej zapodamy, tym sprawniej będzie jej to szło.
I saved you.
Zauważcie jednak, że ona tak naprawdę nie tworzy niczego nowego.
And I'm here to save you again.
Ona tylko z tego, co jej daliśmy wcześniej, składa nowy dialog.
The parasites are merely a symptom of a greater sickness in Faerun.
Mniej lub bardziej sprawnie, ale składa. O tym często ludzie zapominają, gdy mówią właśnie o sztucznej inteligencji.
The infected hear the voice of the Absolute and believe it to be a god.
Żeby to działało, musimy jej dać naprawdę sporo dialogu jakiejś osoby, żeby ona mogła ją dobrze naśladować. I teraz korzystając z tego AI, zamiast nagrywać wszystkie dialogi do gry, można nagrać jedynie niewielką część, a AI kazać na tej podstawie wygenerować resztę dialogów. Ewentualnie zamiast tego można też w ogóle skorzystać z jakiegoś wytrenowanego już AI, natomiast to oczywiście też będzie kosztować, bo trzeba będzie zakupić taką usługę. Takie koszty będą jednak wielokrotnie niższe niż tworzenie normalnego dubbingu. Ale ile to będzie kosztować? No sprawdźmy to na przykładzie Baldur's Gate 3. Już teraz istnieją takie wyspecjalizowane strony, gdzie korzystając z takich już wytrenowanych modeli, możemy kazać przeczytać jakiś tekst sztucznej inteligencji. Oczywiście nie będzie to taki głos jak lektora, może on nie pasować na przykład do gry, bo na przykład chcemy, żeby wypowiadał to ork, tak? No to wtedy musielibyśmy zatrudnić jakiegoś innego aktora albo wziąć inną sztuczną inteligencję. Natomiast takie strony już są. Jedną z nich jest taka stronka Eleven Labs, gdzie nawet za darmo możemy kazać sztucznej inteligencji przeczytać parę zdań. Żebyście wiedzieli, jak to potrafi działać, no to przetestujmy ją. Ja jej teraz zapodam jakiś tekst z God of War'a, żeby ona go przeczytała.
Mogę ci wytłumaczyć, ale za ciebie tego nie zrozumiem.
No i co? W sumie wyszło całkiem nieźle, nie? Oczywiście nie jest to głos Kratosa, tak? Nie jest to taki głos, jakiego byśmy się spodziewali. Natomiast ona to przeczytała całkiem dobrze. Jeżeli teraz by przy tym grzebać, przefiltrować ten głos, zmodulować go, no to myślę, że efekt byłby całkiem dobry. Jakość jest spoko, natomiast teraz spójrzmy na koszty. Na stronce Eleven Labs jest bardzo dużo różnych pakietów, natomiast żeby mieć miarodajny przykład, ile na przykład taki dubbing z użyciem AI by kosztował, no to załóżmy, że chcielibyśmy przy użyciu tego AI zdubbingować Baldur's Gate 3. Pamiętacie, ile tam było słów? No gdzieś tak 2 miliony, tak? Czyli bardzo, bardzo dużo. Na tej stronce AI akurat płaci się za minuty wykorzystane podczas czytania tekstu. Żeby policzyć więc teoretyczny koszt wykonania takiego dubbingu, no to trzeba trochę matematyki. Przeciętny człowiek czyta gdzieś tak 220 słów na minutę, Wychodzi więc, że żeby zdubbingować całą grę, czyli te 2 miliony słów, potrzeba by było około 9000 minut czytania. Jak spojrzymy w cennik, no to się okaże, że rzeczywiście jest taki pakiet, w którym mamy nawet 11 tysięcy minut i on by pasował do tego idealnie. Oprócz tego w tym właśnie drogim pakiecie mamy dostęp do wielu różnych głosów, także nie jest tak, że cały czas ten sam gościu by to czytał. Mamy głosy na przykład kobiet, innych mężczyzn i tak dalej, także mogłoby to wyjść całkiem realistycznie. I wiecie, ile taki pakiet kosztuje? Otóż on kosztuje 1320 dolarów, no czyli tak mniej więcej 5000 złotych. Oczywiście do tego trzeba też dołożyć pracę do montażu, do rozdzielenia tych dialogów, jak już się je nagra, do poprawek, intonacji i tak dalej, ale możemy tak, myślę, bezpiecznie założyć, że koszt takiego dubbingu nie przekroczyłby 100 tysięcy złotych, nawet z całkiem dobrą ekipą. No i teraz widzicie, w tej tradycyjnej opcji dubbing kosztowałby kilka milionów, a tutaj kosztowałby maksymalnie 100 tysięcy, no i to już przy sporym zapasie. Także różnica w koszcie jest naprawdę bardzo duża, można zaoszczędzić naprawdę kupę forsy i to jest interesujące. Wydawałoby się, że to jest idealny sposób, natomiast brakuje nam jeszcze jednego – sprawdzenia, jak taki dubbing działałby w praktyce. I tutaj akurat mamy farta, bo okazuje się, że ktoś już wykorzystał tą sztuczną inteligencję do stworzenia polskiego dubbingu w grach. Konkretnie zrobiła to ekipa Voxalter, na której stronie znajdziemy chociażby dubbing do Divinity Original Sin 2, Fallouta 4 czy brakujących kwestii do Gothica 2. Postanowiłem więc dla Was sprawdzić, jak ten dubbing wypada, jaki jest efekt w samej grze. Najpierw nagrałem dla Was rozgrywkę w oryginalnych głosach, a później nagrałem z polskim dubbingiem, żebyście mogli porównać, jak obydwa wypadają. Sprawdźmy więc, jak to wygląda.
It all happened like I knew it would. A single drop of source magic. And, like flies to honey, the monsters swarmed.
Why, you're look. There you are. Not too tight, I hope. The collar, I mean. Oh, not to worry. Every dog has to get used to its leash. In the meantime, your next stop will be Magister William. All passengers have to be registered in the ship's manifest, and he's the chap in charge of the logs.
Ah, there you are. Husband. Would you please tell this very charming gaggle of not at all brat-like babes that I am by no accounts this Lohse woman, nor do I sing, in fact. I'm deathly, deathly allergical.
Wszystko wydarzyło się tak, jak się spodziewałam. Odrobina magii źródła. I jak pszczoły do miodu przybyły potwory.
No i proszę, chyba nie jest za ciasna, co? Mam na myśli obrożę. Och, nie martw się, każdy pies potrzebuje czasu, by przywyknąć do swojej smyczy. W międzyczasie udasz się do magistra Williama. On zajmuje się papierami, a wszyscy muszą zostać wpisani na listę pasażerów. Znajdziesz go na drugim końcu tego pokładu, w kwaterze oficerów.
Ach, tutaj jesteś, mężu! Czy możesz powiedzieć tej przeuroczej gromadzie absolutnie nie łobuziaków, że wcale nie jestem jakąś tam lochsę i że nie potrafię śpiewać? Co więcej, jestem na śpiew śmiertelnie uczulona. Masz najzupełniejszą rację, kochanie moje. Madame Józefina Gribbles de Pep nie może być mylona z nikim innym.
Wilka udało ci się wziąć na smycz.
Elf czyta jeden z tomów słynnej encyklopedii Cranleya Huberta. Unosi wzrok, a jego wielkie, okrągłe oczy mierzą cię badawczo, odnotowując każdy szczegół. Sięga ręką, dotyka palcem jednej z twoich łusek, po czym drapie się po policzku.
Fascynujące.
Siada ponownie i wraca do książki, szybko przewracając strony, zupełnie nie zwracając uwagi na twoją obecność.
Ah, good morning, sir. Your coffee. 173.5 degree Fahrenheit. Brewed to perfection. And today's newspaper just delivered.
Thanks, Codsworth.
Of course, sir.
Can you get that?
Good morning. Vault-Tec calling.
Vault-Tec? Remind me again?
Why, we're about you, sir, and helping secure your future. You see, Vault-Tec is the foremost builder of state-of-the-art underground fallout shelters. Vaults, if you will. Luxury accommodations where you can wait out the horrors of nuclear devastation. You can't begin to know how happy I am to finally speak with you. I've been trying for days. It's a matter of utmost urgency, I assure you.
O, dzień dobry panu. Pańska kawa. 78,5 stopnia Celsjusza. Idealnie zaparzona. Do tego dzisiejsza gazeta. Przed chwilą dostarczona.
Dzięki, Codsworth.
Oczywiście, proszę pana. O, zdaje się, że ktoś zrobił Zaraz zajmę się małym Szonem.
Denerwujesz się? Niepotrzebnie. Wszyscy będą zachwyceni twoim przemówieniem. Wiesz, wcześniej się niepokoiłam, ale Codsworth doskonale radzi sobie z Seanem.
Możesz otworzyć? To pewnie ten akwizytor.
Dzień dobry, tu Vault-Tec.
Vault-Tec? Może pan przypomnieć?
Och, powstaliśmy z myślą o panu i o pana bezpiecznej przyszłości. Widzi pan, Vault-Tec to czołowa firma zajmująca się nowoczesnymi podziemnymi bunkrami atomowymi. Nazywamy je również kryptami. To luksusowe obiekty, w których można schronić się przed koszmarem nuklearnej zagłady. Niezmiernie się cieszę, że możemy w końcu porozmawiać. Starałem się o kontakt od wielu dni. Zapewniam, że to sprawa najwyższej wagi.
No i co widzowie?
Cóż jest więc takie ważne?
Moim zdaniem wygląda to naprawdę całkiem nieźle.
Ależ ni mniej, ni więcej, a cała pańska przyszłość.
No fakt, do takiego dobrego dubbingu jeszcze trochę brakuje, ale powiedzmy sobie szczerze, i tak jest sporo lepiej niż w tym nieszczęsnym Killzone, a koszt wykonania był nieporównywalnie mniejszy.
Pewnie zauważył pan, że nasz kraj wpada w coraz większe kłopoty. Obawiam się, że proszę wybaczyć określenie. Wielkie boom jest nieunikniony i nastąpi szybciej, niż nam się wydaje.
Bierzmy też pod uwagę, że ten dubbing wykonała malutka ekipa, tworząc tak naprawdę jakiegoś moda do gry. Jeżeli za to samo by się wzięła jakaś duża firma z dużym kapitałem, to podejrzewam, że efekty mogą być jeszcze sporo lepsze.
Mam nadzieję, że wiadomo, co mam na myśli. Wiem, że jest pan zajętym człowiekiem. Nie będę więc zabierał panu wiele czasu.
Zauważcie też, że to są dopiero początki tej technologii, tak?
To w końcu cenny towar.
A mimo to efekty są już całkiem niezłe, czyli potencjał jak najbardziej tutaj jest.
Pragnę tylko poinformować, że za zasługi dla naszego kraju wasza rodzina otrzymała miejsca w lokalnej krypcie oznaczonej numerem 111.
Czy sztuczna inteligencja może być więc ratunkiem dla polskiego dubbingu w grach? No ja osobiście wam powiem, że w przyszłości jak najbardziej tak. Już teraz widzimy naprawdę niezłe rezultaty, a to jest dopiero początek i to
Ale będzie tam miejsce dla całej mojej rodziny.
Tak, jak najbardziej.
są przecież jakieś tam nieoficjalne mody tworzone przez fanów.
Oczywiście poza robotem. Już teraz możecie państwo wchodzić do środka.
Gdy za to wezmą się firmy z dużym zapasem kasy, no to myślę, że efekt będzie naprawdę ciężko odróżnić od profesjonalnego, prawdziwego dubbingu wykonywanego przez aktorów, a przecież koszt będzie znacznie, znacznie mniejszy.
Muszę tylko zweryfikować kilka informacji. Nie chcemy, żeby pojawiły się jakieś przestoje w przypadku nieprzewidzianego to.
Rozpoczęła się rzeź.
Oczywiście nie jest też tak, że po prostu bierze się tekst i puszcza się w AI i to załatwia sprawę.
Magistrowie wskazali mnie palcami.
No oczywiście tak to nie działa. Poszczególne dialogi po nagraniu trzeba też złożyć, trzeba opisać, trzeba też temu AI dać znać, które na przykład ma wypowiadać złości, a który ze smutkiem, tak żeby intonacja była odpowiednia do tych wydarzeń w grze.
Tak jak planowałam. Spętano i założono mi obroże i zesłano do fortu Radość.
To oczywiście kosztuje czas i pieniądze, jednak i tak znacznie mniej niż taki tradycyjny dubbing, z którym i tak zdarzają się problemy, jak sami widzieliście.
Przybyłam tu, by zabić pomazańców.
Jedno jest jednak pewne, jest w tym naprawdę ogromny potencjał i z chęcią zobaczę, jak ta technologia rozwinie się w przyszłości.
Jednak zamiast tego stałam się częścią ich opowieści.
A wy dajcie znać w komentarzach, jakie macie zdanie na ten temat, czy wy też uważacie, że AI może być ratunkiem dla polskiego dubbingu w grach, którego coraz częściej brakuje. Czekam na wasze komentarze i jak zawsze chętnie z wami pogadam. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli on się wam podobał, to zapraszam was serdecznie do obserwowania kanału, bo takie filmy będą się na nim pojawiać regularnie. Gorąco dziękuję też wszystkim wspierającym kanał, jestem wam bardzo wdzięczny za okazaną pomoc.
Ale
Dzięki właśnie waszemu wsparciu przygotowywane filmy na kanale mogą być jeszcze lepsze.
deski i żelazne kajdany.
Także dzięki panowie, pozdrawiam i trzymajcie się.
Gościnność boskiego zakonu pozostawia naprawdę wiele do życzenia.